W niedzielnym meczu piątej kolejki La Liga FC Barcelona pokonała Gironę 4-1 na wyjeździe. Spotkanie to było szczególne dla Roberta Lewandowskiego, który rozegrał swój 100. mecz w barwach Dumy Katalonii. W tym czasie zdobył 63 bramki i zaliczył 19 asyst, co czyni go jednym z kluczowych zawodników drużyny. Choć polski napastnik nie zdobył bramki w meczu z Gironą, zaliczył asystę przy jednym z goli, co przyczyniło się do pewnego zwycięstwa jego drużyny. W ostatnim meczu holenderskiej Eredivisie NAC Breda odniosła zwycięstwo 1-0 nad Fortuną Sittard, a kluczową rolę odegrali polscy zawodnicy Daniel Bielica i Kacper Kostorz. Daniel Bielica, bramkarz NAC Breda, był nie do pokonania tego dnia. Jego pewne interwencje, w tym trzy kluczowe obrony, zapewniły drużynie czyste konto i utrzymanie przewagi do końca spotkania. Kacper Kostorz, który wszedł na boisko w odpowiedzi na czerwoną kartkę Karla Hoefkensa, okazał się bohaterem meczu. 5 minut przed końcem regulaminowego czasu gry Kostorz wykorzystał dośrodkowanie Dominika Janoszka z rzutu rożnego i strzelił jedynego gola w tym spotkaniu. Było to jego debiutanckie trafienie w barwach NAC Breda i pierwsze w karierze na poziomie Eredivisie. W niedzielny wieczór, 15 września 2024 roku, Piotr Zieliński oficjalnie zadebiutował w barwach Interu Mediolan podczas meczu czwartej kolejki Serie A przeciwko AC Monza. Polski pomocnik pojawił się na boisku w 56 minucie, zastępując Henryka Mkhitarjana. Inter Mediolan, mimo dużych oczekiwań, nie zdołał odnieść zwycięstwa. Mecz zakończył się remisem 1-1, co było rozczarowującym wynikiem dla drużyny Simone Inzaghiego. Trener Simone Inzaghi wyraził zadowolenie z występu polskiego pomocnika, podkreślając jego zaangażowanie i wpływ na grę zespołu. Zieliński często otrzymywał piłkę, próbując kreować akcje ofensywne, jednak defensywa Monzy okazała się trudnym przeciwnikiem.